Jest poranek, niedziela 11 lipca i zaczyna się trzeci tydzień naszej podróży. Wyjeżdżamy z Barnhill Station Caravan Park. Piękne czerwone fiordy a Kimberley, początek Kimberley i teraz jedziemy już na Broome.
Co?
Jeszcze chciałam dodać, że przejechaliśmy od Perth od 29 czerwca. <laughs> Przejechaliśmy 3000 kilometrów przez 2 tygodnie naszej podróży. To cywilizacja, zielone BP, a my wyjechaliśmy z Barnhill bez śniadania po 3-godzinnym <laughs> pakowaniu naszego dobytku, więc jesteśmy bardzo głodni. Roadhouse, który się nazywa Roebuck, coś takiego.
Nie potrzebuję brać paliwa.
No paliwo nie, śniadanko i kawka.
Na cholerę nam paliwo.
No od razu powiało cywilizacją większego miasta. Na śniadanko chicken dumplings, sałatka owocowa, kawka i taki przyjemny roadhouse 30 km przed Broome. Kto zgadnie, co to jest? To jest domowy sausage roll, czyli dużo, dużo mięska w środku i ciasto kruche francuskie w rozerwanym papierku.
To na deser po śniadanku.
Oh yeah, najpierw był pie, teraz sausage roll. Wielka chwila, półmetek naszej podróży. Wjeżdżamy do miasta Broome na północy West Australia. O, wita nas McDonald's <laughs> i Shell.
Shell.
Ale nie chodzi nam o Broome, chodzi nam o okolice Broome. Tam będzie amazing. Zwiedzamy. To znaczy tak, jedziemy najpierw na nasz Mango Campground, a potem będziemy inne rzeczy oglądać, ale przyjemne. No i wylądowaliśmy w shopping center. Tu zrobimy zakupy i zastanowimy się, co dalej, ponieważ nie mamy miejsca. Okazało się, że ten Mango Campground to jest taki dla backpackers. Małe namioty wzdłuż płotu, jeden na drugim. <laughs> I to będzie cud, jeżeli znajdziemy tu accommodation w Broome w środku sezonu. <laughs> Przenieśliśmy się w ciągu kilku godzin do Broome. I chociaż było to w zasadzie niemożliwe znaleźć tutaj miejsce gdzieś na jakimś caravan park tak w sezonie, to poczułam, żeby podjechać do Broome Caravan Park i pomimo tego, że jak zwykle tablica, że miejsc nie mają, żeby zapytać pani w recepcji. Okazało się, że znalazł się dla nas mały site na jeden tent. Już mówiłam wam, jak dobrze jest podróżować z namiotem, bo zawsze znajdziesz miejsce, nawet jak miejsca nie ma.
I jesteśmy na przepięknym Caravan Park, a 2 kilometry od obrzeży Broome. Wspaniałe warunki i jeszcze taka laguna do pływania. <laughs> No po prostu żyć, nie umierać, fantastycznie. Niedziela wieczór, ten dzień, kiedy przybyliśmy do Broome, no i przyszliśmy tutaj do Chinatown, takie małe Chinatown, gdzie można coś zjeść wieczorkiem, Chinese, chińskie jedzonko. No i tutaj taka prawdziwa pani. O, siedzi sobie taka babcia i przyjmuje zamówienia, a my sobie tutaj na pasażu takim przy stolikach zewnętrznych czekamy na nasze jedzonko. Andrzejek zaczytany. Zwiedzamy Broome, to jest nasz drugi dzień i teraz wjeżdżamy na teren Yawuru Conservation Park. Ja myślę, że tu w prawo trzeba. Chcemy zobaczyć przepiękne miejsce, taki cypel, sam koniec. A nazwa tego jest nie do wymówienia po prostu. No i nowy nabytek Solar Panels. No i trochę historii i trochę treści na temat tego, czym jest i z czego jest słynny Gantiwume Point. Myślę, że tak się to wymawia. <laughs> Więc jest to starożytny sacred site, culture site, czyli miejsce kulturowe, tradycyjne aborygenów. Żyło tutaj i nadal żyje plemię Rubibi. Rubibi Aboriginal Land. Okay. W każdym z takich miejsc jest informacja, że szanujemy oryginalnych, tradycyjnych właścicieli tej ziemi, czyli aborygenów. A to ja, kochani. Mój pobyt tutaj został uwieczniony. Chcę podzielić się z Wami bardzo piękną przypowieścią, a raczej treścią kulturową aborygenów. W ich tradycji i w ich świadomości kraj jest częścią ludzi, a ludzie są częścią kraju. Każdy indywidualny człowiek lub grupa ludzi posiada tak zwany raj, czyli Powerful Living Spirit, czyli potężny, żyjący duch wewnątrz. I To należy szanować, o tym wiedzieć. Co jeszcze mówią aborygeni? Że dla nich ten kraj jest tak samo, ten kraj, ten część Australii, tu gdzie oni żyją swoim plemieniem o nazwie Rubi Rubi, jest tak samo święty jak dla innych ludzi Jeruzalem, czy Watykan, czy Mekka. To jest ich święte miejsce i nazywa się Minyr, czyli miejsce odrodzenia, gdzie twój wewnętrzny duch odradza się w tobie.
Właśnie, a nie tam jakieś...
Oryginalna nazwa tego cape, tego miejsca jest Minyr, czyli miejsce odrodzenia. Co jeszcze ciekawe, że cały okręg Broome, Broome i okolice jest słynne z największych na świecie pozostałości po dinozaurach. I tutaj później będziemy w takim miejscu, gdzie odciśnięte w skale znajdziemy ślady dinozaurów. Pozostałości dinozaurów, ich ślady świadczą o tym, że miały one do 30 metrów długości i ważyły około 80 ton. No, to takie tutaj właśnie te zwierzątka żyły. I co tu jeszcze? A oczywiście Broome jest słynne z połowu pereł, ale o tym będzie później. Jesteśmy tutaj na samym koniuszku tego cypla. A ten półwysep cały to jest właśnie miasto Broome i okolice, a my jesteśmy tu, na tym koniuszku. Idę w kierunku skał. Tutaj jest lighthouse, czyli latarnia morska. No idziemy zobaczyć to cudo. Tutaj podobno w czasie przypływu są uprawiane skoki do wody, no i stąd też można łowić piękne ryby. Zobaczymy.
Możesz mi zrobić zdjęcie?
To wciąż jest Kimberley.
Możesz mi zrobić.
Kimberley, czerwone, rude, kontrastujące z przepięknym lazurem oceanu. Andrzej podziwia te cuda i mówi: ach, ach, jak pięknie, ach. <laughs> Bo jest pięknie.
Bo jest pięknie.
Szkoda, że nie czujecie zapachu tej wody. Jest bardzo gorący dzień i ten świeży powiew z oceanu, po prostu pachnący, odświeża niesamowicie. Jest trochę jak na Marsie, <laughs> bo tak jest Kimberley, ale jest piękniej niż na Marsie. A do tego można oddychać naszym tlenem. O! Po co na Marsa, kiedy tu jest pięknie? Te layers na skałach, czyli takie linie osadowe, pokazują różne epoki tej krainy, epoki geologiczne oczywiście. Pokażę tak 360 stopni, gdzie jesteśmy. Okolice Broome, najbardziej wysunięty cypel, Kimberley. Kolory, skały, ocean, słońce. No i oczywiście perły, które będziemy oglądać jutro detalicznie, z bliska i ich historię. A teraz pokazuję, co tutaj w dole pieni się ocean.
O, te bryzgi. O, teraz.
W dzisiejszych czasach w takim domu, w takiej rezydencji mieszka latarnik z rodziną. Czasy się zmieniły, co? Piękny dom. I jeszcze takie ujęcie tej rezydencji przepięknej pod palmami na tym suchym, marsowym, skalistym terytorium. Mieszkają sobie tak wysoko, oglądają zachód słońca, no i trzeba oczywiście zajmować się tą latarnią. Roślinka ma tak mięciutkie, puszyste listki. Jest tak przyjemna w dotyku. Cudo.